Cześć moje kochane skorpioniki, zapraszam Was na czytanie od dnia dzisiejszego. Moje kochane skorpiony, bierzemy to, co do Was pasuje, odwracamy Wasze role. To jest czytanie ogólne, dlatego do wszystkich nie będzie pasować. E, oczywiście Złoty Tarot zobaczy, co pokazują karty na spodzie talii. I co? Aha, jeszcze jedno. Czy praca domowa została odrobiona? Słuchajcie, e, dałam Wam pracę domową, że macie codziennie dla siebie brać piętnaście minut, e, medytować. Mam nadzieję, że chociaż jeden skorpion to zrobił, bo jak nie, to będzie jedynka. Ominę Wasze czytanie w następnym tygodniu. Słuchajcie, ja Wam chcę coś, każdemu coś y, po prostu pokazać, że każdy ma intuicję, że każdy będzie mógł y, sobie radzić w życiu i będzie się nią kierować. Tylko Wy musicie też tego chcieć, tak? Dlatego skorpiony macie mi napisać, jeżeli chociaż jeden skorpion to zrobił, to będzie czytanie, jeżeli nie, no to uwierzcie mi, ominę. I teraz tak, aha, słuchajcie, jeszcze Facebooczek powstał Złotego Tarota, to jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. I teraz zapraszam na czytanko. Patrzymy, co pokazują karty na spodzie talii. No i co, skorpionki, wy macie tutaj? No u was, u niektórych może panów to diabełek. Albo macie osobę z podznaku koziorożca i to mówią mi o tym dwie karty. Koziorożec następny. Jest brak kontaktu z tą osobą, macie pięć monet. Powiem szczerze, ta osoba może czuje się bardzo samotna. Czuje się samotna, ma brak kontaktu z wami, albo wy też z nią. Może też mieć brak pieniędzy, ale tutaj ktoś wyczekuje może na kontakt osoby z podznaku koziorożca lub koziorożec wa-, na was. Słuchajcie, macie asa buław. Coś nowego, fajnego, albo danie sobie jeszcze jednej szansy. A to, o matko, ojejuś. Uhuhuhuhu. Słuchajcie, macie kapłankę, dwa miecze, as buław i rycerz mieczy. Dobra. Słuchajcie, dostaniecie jakąś wiadomość albo osoba do czterdziestego szóstego roku życia, to jest facet, mężczyzna, to jest facet, który będzie gadał i gadał, będzie miał <clears throat> dużo do powiedzenia. Uważajcie na niego, bo to są, to jest facet, który ma, no gada puste słowa. To, co gada, to niech sobie gada, ale on to jest, gada, bo gada, tak? Dla mnie on to gada puste słowa, tak?
Nic, nic to z gruszki, nic to z pietruszki, to tak na marginesie. Słuchajcie, dwa miecze, wy czegoś nie widzicie, czegoś nie dostrzegacie, będziecie musieli podjąć decyzję, będziecie musiały, powiem wam szczerze, jakąś wiadomość wysłać. Macie kapłankę, następna intuicja, sprawdzamy sny, znaki, wszystko i dużo medytujcie, to wam pomoże, uwierzcie mi, to wam pomoże. Macie, powiem wam szczerze, coś, kapłanka, jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, yy, kochani, to wyjdzie tajemnica, yy, ale wiecie jak ona wyjdzie? Ktoś coś szepnie, ktoś coś tam, wiecie, powie. Słuchajcie, starajcie się wszystko połączyć. Jeden fakt i drugi, to co kiedyś coś tam usłyszeliście, czy to było na przykład pół roku temu, te sprawy do was mogą po prostu powrócić i jeżeli będzie chociaż jedna, dla jednej osoby to jest czytanie, że ktoś tam wam kiedyś coś powiedział, to będziecie musieli to wszystko połączyć. To jest tak na marginesie. Teraz tak, e, będzie u was as buław. To jest, no, ma dla mnie duże znaczenie e, w tej karcie. Dla niektórych, powiem wprost, jest kobieta, która <clears throat> e, po prostu, nie, nie powiem, że jest, e, że poszła w tango, bo, bo bym po prostu zgrzeszyła. Jest to kobieta, która ukrywa, że chce, znaczy, że chce, nie, że jest nieszczęśliwa w związku, by chciała czegoś nowego, ale ukrywa. Od razu to mówię. Tutaj macie i, i tak, jeżeli jest taka osoba, to pokazuje mi się, że jest bardzo, bardzo samotna, jest tylko z facetem, znaczy jest tylko ona ze względu może dla dzieci, na dzieci, słuchajcie, może mieć jakieś papiery tam pod, yy, wcześniej podpisywała już tego i ta osoba ma władzę nad nią. I zwłaszcza, że tutaj do tego rozkładu przechodzimy teraz, no ojej, skorpiony, skorpiony, <laughs> no to co? Jeżeli skorpiony macie osobę z poznaku koziorożca, czy to jest facet, czy mężczyzna, może być to osoba młoda, ale nie musi być, może być starsza, ale młody duchem. Uważajcie, całej dupy nie pokazuję, od razu mówię. Jest to osoba, która no, to, to co chce, to wam powie, a resztę zostawia dla siebie. Jest to osoba, która zbiera jak najwięcej informacji i to są informacje, coś będzie z, powiem szczerze, z, No mówcie mi, Boże, skorpiony, z wiadomościami, coś takie będzie, albo wiadomości, z, czy na, wiecie, Facebook, miesza z tym i te inne te, sprawdzajcie. Druga opcja jest taka, co ja tu widzę, może was oszukiwać młoda osoba do trzydziestego roku życia, ładna bajera szmera, uważajcie, bo jemu chodzi tylko o, to jest może być złodziej, od razu tak powiem, dla niektórych. Teraz tak, jest mężczyzna, który ukrywa, to i tak wyjdzie na jaw, powiem szczerze, ukrywa młodą osobę, jest, ten facet jest żonaty, jest to facet, który ma wszelkie narzędzia do wszystkiego, jest to facet, który jest kontrolerem, takim no kawał, i to pokazują mi dwie karty, pojawiła się u niego młoda osoba, uczciwa, która coś e, oferowała. E, macie tutaj, coś ukrywa, tutaj też może ukrywać osobę trzecią, ale kochani, to jest nie dla wszystkich skorpionów. I teraz tak, pięć kielichów. Kochani, e, to będzie może dla pań. E, wy będziecie w posiadaniu tego, wy się o tym dowiecie, od razu wam powiem, jeżeli to jest chociaż dla jednego skorpiona, dowiecie się, że coś wasz partner ukrywa, tak powiem grzecznie. Pamiętajcie, kapłanka, tajemnica wyjdzie na jaw. Jeżeli byłaby już tu w rozkładzie, bym powiedziała, że wyjdzie. I bym dała wtedy czas do miesiąca czasu, aby wyszła. Eee, słuchajcie, e, powiem tak, e, jeżeli będziecie, ale pamiętajcie, macie się nie załamywać, dlatego iż mm, pięć kielichów to jest taka, wiecie, oj, tęsknota, ale wiecie, żal, pretensja, e, dowiedzenie się o zdradzie, ale to wam uświadomi wtedy, odwrócicie się w inną stronę, w tym sensie spojrzycie na sprawę z innej strony i zdacie sobie sprawę, kurczę, dałam radę, no z kim ja byłam, czy wiecie, po co to zrobiłam, różne, różne macie, każdy ma w życiu no, wydarzenia, wasze problemy, ale pamiętajcie, będziecie odbijać pałeczkę. Znaczy w tym sensie, ojejuś, bo zaraz powiecie mi jaką pałeczkę, w tym sensie macie bronić swego i wy będziecie bronić, bo będziecie atakowani. Wy się nie dacie, to jest raz. Pokazuje mi się tu mężczyzna, który jest na stanowisku, może być mundurowy, czy tam ma jakieś wyższe stanowisko. Ten facet pokazuje mi się, że ma władzę nad jakąś młodą osobą, która Odchodzi do przyszłości. A pamiętacie, że chyba w tamtym tygodniu, czy dwa tygodnie temu, gdzieś wy mieliście w pazia kielichów. Coś do was szło. I tego, może coś przyszło. Dlatego moje skorpiony macie uważać. Może być też, że przyjdzie do was jakaś oferta, to uważajcie, bo ta oferta będzie lipna. W tym sensie może być, że ktoś będzie brał tylko dla swojej korzyści. Uważamy, jeszcze to jest osoba, która mydli oczka. Pięknie, ładnie gada. Uważamy, moje kochane skorpiony. Dlaczego? Bo potem będzie żal i pretensja po jakiejś stracie. Po co ja tam poszłem, po co to zrobiłem? Będziecie odbierać, znaczy ataki, tak? I tamtego. No skorpiony, nie było dzisiaj o barabara rikitiki, no przykro mi, ale no uważam, że lepsze jest takie czytanie niż barabara rikitiki, nie? Skorpiony, czego ja mam wam życzyć? No, no tego pazia kielichów, kochani. Tego pazia kielichów, no i tego pazia buław, tak? E, co dla niektórych. Jakieś dobre wiadomości, kochani, e, was przyjść, ale jest tu osoba, powiem wam szczerze, która, jeszcze muszę powiedzieć, która będzie potrzebowała jakiegoś doświadczenia, ale wiecie co, będzie ofer- oferta, będzie jakaś osoba, która będzie chciała te doświadczenie te, temu młodej osobie dać, tylko to jest, <clears throat> wiecie kto, taki bajkopisarz i lepiej bym uważała na tą osobę. Kochane moje skorpiony, teraz już naprawdę kończę. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego i zapraszam Was na wtedy na kolejne czytanko. Pozdrawiam Was wszystkich.